Tutaj zapomniałem o tych.
Merging armies, my lord.
Dobra, to mniejsze już. <laughs> Ale ten spam konnicy. Ojejku. Hm. No, elfy, zajmiecie w końcu to miasto? Byłoby dobrze, wiecie. Nope. Ojej. Małe inwazje. <laughs> Bardzo małe. Dobra. Uff, dobra.
My lord.
To jest zgrupujmy kolejne siły.
Yes. Joining orders. By your command, your will, my lord.
Ech.
Yes, my lord. By your command.
Więcej, więcej jednostek. Was tu poproszę.
Yes. We can go no further today. Orders.
Was tutaj.
As you wish. Continuing tomorrow.
Dobra. No i tutaj.
Your orders, my lord.
Cień stanu tu.
With honor.
Yes, my lord.
Have a taste of my blade.
No i cóż, możemy to zaatakować w sumie.
Yes, an order. Moving to crush the enemy.
Atak nocny. Wyłączymy sobie część posiłków. Dobra, chwila. Chwila, Cyrion.
Yes.
Niech idzie tu.
Yes.
Your orders, my lord.
A tutaj niech stanie Aragorn.
Yes.
To wtedy podczas nocnego ataku będziemy mieli więcej wojska.
An order. We shall slaughter them, my lord.
Bo trzy, trzy armie, a nie dwie. A. Poczekajmy jeszcze chwilę. <laughs> Relacje polepszone. Elf z Lorien. Raport rekrutacji. Aha, no i tutaj
Yes, my lord.
tą armię już sobie utwórzmy. Mhm, tak, dajemy
Your will, my lord. Orders. Your will, my lord.
piechotę.
By your command. Joining forces, my lord. Orders.
Włócznie.
Merging up your will, my lord. My lord. Orders. My lord.
Mm, piechotę szturmową.
Orders. Yes. Joining forces, my lord. My lord.
Łuki.
Merging armies. Your will, my lord.
Więcej.
Joining forces, my lord.
Dużo jazdy.
Your will, my lord.
Zostały trzy miejsca.
Merging armies, my lord.
Your orders, my lord.
Znaczy dwa miejsca, przepraszam.
With honor.
<clears throat> Niech tu idą. Stąd weźmiemy... Zobaczymy jeszcze co.
Yes, my lord.
Pomyślę za turę nad tym. Dalej tutaj zachodni Osgiliath. Zwerbowany oddział.
Orders. By your command. Your will, my lord. Orders.
Dobra. Dunlarach. Tych przeszkoliłem. Mhm. No i zachodni Osgiliath. Przeszkolony oddział. Dobra. Tutaj tych werbujemy. Tutaj tych. Tu tych i tych. Tutaj się werbują. Dobrze. Mm, raport budowy. Hala weteranów w Bree. Mm, Osgalon Strażnica Miejska i się rozbudowuje od razu. Tutaj tawerna. Siedziby władz budujmy. I tutaj mamy szkołę. Dobra. Kultura będzie rosnąć już dwadzieścia siedem procent. W Cirith Ungol trzynaście, w Minas Ithil dwadzieścia sześć już, dobrze, ładnie. Powoli to rośnie. <clears throat> Już możemy arnoriańskich łuczników werbować tutaj. Ogłoszenia frakcyjne, misja nieudana. No i we wszystkim rośniemy. Harad jest pierwszy obecnie. Dobra, zróbmy save'a. Tutaj. No i myślę, że z automatu to przejmiemy. Nie chcę się tego oblegać. A zwłaszcza, że są tu trolle, a z trollami nie chcę walczyć nawet.
Może być.
Such is the fate of all who oppose us.
Wow! Okej. Masa pieniędzy.
The settlement has fallen.
Naprawmy wszystko, chociaż chwila.
Take the spoils of war!
A coś tu do zniszczenia? Plac musztry. To nie, Boże, to... Okej. To mogę zniszczyć. Gondor to przez pewien czas miał. Stajnie tu są, gondorskie.
An order.
Zwerbujmy szpiega od razu. Zbudujmy bibliotekę.
Your order.
Yes.
No i teraz
Move!
Yes, my lord.
Yes. An order.
wykorzystam jeszcze trochę tą armię.
Yes. My lord.
Zapiszemy znowu. I pozbędziemy się tych.
We shall slaughter them! An order.
Uciekli.
Yes.
No to cóż.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Yes.
Nam to nie przeszkadza.
An order. Yes. Yes.
Your order. Yes, my lord.
Hmm, tylko czy ta armia wróci?
An order.
Chyba wróci. Ale zapiszmy na wszelki wypadek.
Finish them!
Spore straty, ale niech będzie.
Such is the fate of all who oppose us.
Your orders, my lord.
No i chwilowo
An order. Yes.
Yes, my lord.
With honor. To battle. An order.
ta armia tutaj nie wraca.
Yes.
Your orders, my lord.
An order.
Yes, my lord.
Um, yes. Moving to crush the enemy.
Kolejny save.
Victory! An order.
Okej.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Mm.
Your orders, my lord.
Order.
My lord. Yes, my lord.
Yes.
Tutaj malutkie przetasowanie armii zrobimy.
Your orders, my lord.
My lord. Your will, my lord. Yes. An order. My, are you ordered?
Damy Aragornowi same najlepsze oddziały. Znaczy pełne.
Yes. My lord. As you wish. Orders.
Mm, strzelców.
Your will, are you? An order. Orders. As you, my lord. Yes. Your will, my lord. Order. By your command. An order. Orders. As you wish.
Your orders, my
Your will, my lord. Yes. Orders. Yes, my lord.
Your will, my by your command, my lord. An order. Orders. Your will, my lord. As you wish. Yes. Forming up into a force to be feared.
Dobra.
Yes, my lord.
No i mamy w sumie dwie armie, które w tym momencie ruszą na Barad-dûr.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
This tower will keep vigil over the land.
Your orders, my lord.
Mhm.
Yes.
My lord.
An order.
No, tak zrobimy.
Approaching quietly.
Szpiegów tylko roześlijmy jeszcze. Tak, tu no trolle są, ale tam mniejsza z trollami.
Have a taste of my blade.
My lord.
I'm gonna stick you.
Tu nic nie ma. Czy coś idzie stąd dalej?
Approaching quietly.
Nic nie ma.
My lord.
Stąd też już nic nie nadchodzi właściwie.
Approaching quietly.
Jakaś mała armia tylko.
Have a taste of my blade.
Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
Ale tu już nic nie ma. Dobra, Barad-dûr będzie nasze. Niebawem. <laughs> Nieopamiętany w walce. Dobra, polewelowali trochę.
Yes.
Bardzo dobrze. Wiem, że poniosłem większe straty prawdopodobnie niż bym poniósł normalnie, ale już po prostu nie chciałem się tego toczyć, bo za dużo starć ostatnio przeprowadzałem. Ach, w każdym razie. E, tutaj zbudujmy teatr. Czemu nie? Ostengeron się rozbudowuje, tutaj nic nie mogę. Tutaj nic. Nic. Tego nie mogę rozwinąć. Strażnica. Mhm. O, Dun Larach mogę rozwinąć. Bardzo dobrze.
My lord, orders.
Tutaj nic. Nie bardzo mam co gdzie rozwijać. O, tutaj mogę w sumie. Plac musztry. Tutaj tawerna. Dobra, i pieniądze poszły. <laughs> O. Tutaj nasza armia idzie.
My lord.
Jedna, tu druga.
My lord.
Powoli, powoli się zbieramy.
Your will, my lord.
Tutaj mamy oddział strzelców. Niech on idzie tutaj.
By your command.
Tu.
As you wish.
Dziękuję.
March to exhaustion, continuing later.
O, dobra. Save. I kończymy turę.
Ale kurczę, tak dobrej sytuacji jeszcze nie miałem. <laughs> O. W tej turze przystąpimy do oblężenia e, Minas Morgul. Znaczy nie Minas Morgul, Boże, Barad-dûr. Zdobędziemy to. <laughs> No i seria właśnie się zakończy.
Entering woods.
Właściwy mąż. Chodź. Gildia dostępna. Ostinet Hill. Weźmy. Nowa misja, zajmij osadę. No tak, jaką mogłem mieć misję? Nowe małżeństwo, wiem. Raport rekrutacji. Sonia Osgiliath. I nic na razie nie mogę rekrutować. Kain Andros, mogę jazdę zwerbować. Henen Anun. Zwerbujmy ten oddział. O, zachodni Osgiliath. Tych mogę w końcu przeszkolić. Aleluja. Poza tym tych mogę zwerbować. No i jeszcze szpiega mamy. Okej. To szpieg pójdzie w te tereny.
My lord. Tomorrow's journey planned out.
An order.
Eee, tak, tutaj
Yes, my lord. Your orders, my lord.
przystępujemy do oblężenia? <laughs> No chyba tak. Dobra.
We shall engage.
Atak na Barad-dûr.
We shall prevail.
Ach.
Yes.
Yes, my lord.
No i oczywiście też armię Gandalfa. Też obok.
Honor. As you command, we shall prevail. Yes.
Dobra. dziewięć tur. Do tego czasu sprowadzimy jeszcze posiłki. Aha. <laughs> O, dobra, okej.
My lord.
Spokojnie.
Your will, my lord.
Nie dajmy się zbytnio unieść.
Orders. Your will, my lord. Yes.
Tutaj chciałbym utworzyć armię pod wodzą Halbarada.
An order. Yes. An order. Yes. Merging armies, my lord. Your will, my lord. My lord.
Zobaczymy jeszcze, co uda mi się tu stworzyć.
Joining forces, yes.
Z tego, co mi zostało.
Your will, my lord. Yes. Merging armies, my lord.
Raczej nic specjalnego już, ale jakaś dodatkowa armia to będzie.
My lord. Joining forces, my lord. Orders, my lord. Merging army. An order. Your will, my lord. My lord. Or as you wish. Joining forces, my lord. Yes.
Yes, my lord.
Hmm, dobra.
Your orders, my lord.
Hmm, co jeszcze dosłać? Tych chyba.
Your will, my by your command. An order.
Yes, my lord.
Yes.
Mam jeszcze pięć slotów.
Orders, my lord. Orders, my lord. I'm gonna stick you! Orders, my lord.
Hmm. Te dwa oddziały.
Orders.
Jazda.
As you wish. Joining an order.
Your orders, my
Yes. My lord. Yes. An order. Orders. By your yes. Yes.
Yes, my lord.
My lord.
Dobra.
An order. Orders. By your command. Joining forces. Yes. Your yes. Merging armies, my lord.
Your orders, my lord.
Orders. As you wish. Your will, my yes, my lord. Your will, by your my lord. Yes.
Yes, my
I mamy pełną flagę.
An order.
Dobra.
Orders.
Your orders, yes, my lord.
Hmm. Może ty będziesz lepszym zarządcą?
Yes.
Nie będziesz.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Your will, my lord. As you wish.
Wow. Dobra. O, ciężko będzie tu zaprowadzić porządek.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Dobra, może się nie zbuntuję przez turę. <laughs> Tutaj mam pełną armię, tutaj dwie armie oblegają, tutaj naciągają na armię Mordoru, ale ona specjalnie mocna chyba nie jest.
Have a taste of my blade. Have a taste of my blade.
No dobra, mocna jest.
I'm gonna stick you.
<clears throat> Tutaj jest jeszcze jedna armia, ale ta to już takie niedobitki. Ważne, że dwie armie oblegają Barad-dûr. I kolejne armie odchodzą.
Orders.
Cały czas.
By your command. We have marched our limit.
No, za dwie tury kolejna armia będzie w tym rejonie. No i zobaczymy, co wtedy będzie.
Continuing tomorrow.
Hmm. Nie zrobię nic z tym zadowoleniem tutaj. No cóż, trudno. Przeszkólmy ich.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Dobra. Ach. To co, koniec tury? Jeszcze tutaj.
Your orders, my lord.
Trzeba znów przetasować armię.
Yes, my lord.
Your will, my lord.
Piechota.
Yes. Joining forces, my lord. My lord. Your will, my lord.
Włócznie.
Yes. Joining forces, my lord. Orders, my lord. Yes. Joining forces, my lord. Orders, my lord.
Mhm.
Orders, my lord.
Łuki.
By your command. Joining forces, my lord. Your will, my lord. Orders.
Your will, as you wish. Orders.
Dobra.
Your orders, my lord.
To idzie w tym kierunku.
With honor, my lord.
Hmm, tutaj.
Orders.
Wy tu.
By your, your will, my lord.
Wy tu.
Merging armies, my lord. Joining forces, my lord.
I mamy naszą konną armię, która zmierza na południe.
Yes.
A ci jeszcze do niej dołączą.
My lord. As you wish.
Niech tu gdzieś czekają.
March to exhaustion.
Yes, my lord.
My lord.
Your orders, my lord.
Your will, my lord.
Dobra.
I am but an ally.
O, raport budowy. Hmm. To się rozwinęło, zbudujmy farmy. No dobra. Eee, zachodni Osgiliath, hale weteranów. Wschodni Osgiliath, płodozmian, nawadnianie. Pieniądze mi się kończą. No i dobrze w sumie. Eee, powiększenie świty, powiększenie świty. Raport końca tury. Słabniemy w wojsku. Rośniemy we wszystkim innym. Elfy z Lorien najlepsze w finansach? Jak one dopiero co były bankrutem. Chwila. A zobaczmy. Mm. Okej. <laughs> Okay. Nie mam pytań. W ogóle jeszcze zobaczmy wojskowe. Jeszcze niedawno mieli minimalnie więcej od nas, teraz znowu mniej. Ale Mordor mnie interesuje. Mordor już spadł, już jest gorszy ode mnie. Ha, ha, ha. Tutaj widać, jak wyrzynałem tę armię. <laughs> Run? Run też spada. Harad jedynie rośnie, ale już zaczął spadać powoli. No dobra. Gondor pada. Krasnoludy rosną w siłę i potęgę. Dalej. Ci dosyć powoli do góry. Mm, leśne elfy podobnie. No i w sumie tyle. Dobra. W każdym razie chyba tyle.
My lord. Have a taste of my blade!
Mhm.
Your will, my lord.
Tutaj tych jeszcze może przerzućmy. Co nie zmieni sytuacji. Trudno. Dobra. Zróbmy save'a. I kończymy turę.